Baśń angielska, An English Folktale, Niekończąca się studnia cudów, The Unending Well of Wonders.
I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder.
Louis był takim rodzajem dzieciaka, którego ulubioną czynnością było leżenie i gapienie się w sufit albo siedzenie cicho przed telewizorem. Louis was the kind of kid whose favorite activity was lying about staring at the ceiling or sitting quietly in front of the T V. Wiedzieli, że rodzice nie lubią tego, że on spędza tyle czasu w ten sposób, ale lubił tą wygodę i ten rodzaj życia, a poza tym wcale mu nie szło źle w szkole. He knew his parents didn't like he spent so much time like that, but he liked the comfort of that kind of life and, after all, he wasn't doing badly at school.
I'm sitting here, I miss the power. I'd like to go out, taking a shower, but there's a heavy cloud inside my head. I feel so tired, put myself into bed. Well, nothing ever happens, and I wonder.
Pewnego dnia, kiedy mm, Louis był na wycieczce pieszej, usiadł na chwilę, żeby odpocząć i za, po, po jakimś czasie zobaczył, że został w tyle za całą grupą, że się po prostu zgubił. One day, while out hiking, Louis sat down to rest a while and the next thing he knew, he had lost the rest of the group. Ale właśnie w tym momencie, podczas gdy wstawał z powrotem na nogi, był oszołomiony, bo zobaczył małego krasnala, który szybko przemykał pomiędzy drzewami. But right at that moment, while getting to his feet, he was stunned to see a little dwarf walking quickly through the trees.
Krasnoludek wydawał się zdenerwowany, coś narzekał, trochę jęczał i nie zauważył, że wielki głaz właśnie staczał się z góry na prosto na tego krasnoludka. The dwarf seemed so angry, grumbling and moaning, that he didn't realize that a huge boulder was rolling down the hills towards him. Ale dzięki wspaniałemu refleksowi Louisa, który skoczył na równe nogi, żeby uratować krasnoludka, mały człowieczek nie został zmiażdżony. And but for the reflexes of Louis, who jumped in to save the dwarf, the little guy would have been crushed. Kiedy już otrząsnął się z tego szoku, krasnoludek był tak wdzięczny, żeby nalegał, że, że nalegał, że zabierze Louisa, żeby pokazać mu jedno z sekretnych miejsc krasnoludków. After recovering from the shock, the dwarf was so grateful that he insisted he take Louis to show him one of the dwarf's secret places. A więc pomaszerowali przez góry, aż dotarli do małej polanki. So off they went through the mountains and arrived at a small clearing. Na środku polanki stała studnia. In the middle of the clearing there appeared to be a well. To jest magiczna studnia, wyjaśnił krasnoludek. This is a magic well, explained the dwarf. Co jakiś czas wypadają z niej wspaniałe prezenty i ktokolwiek tutaj jest, może właśnie w tym czasie korzystać z tych prezentów i się z nimi, nimi nacieszyć. Every so often some wonderful gifts come out of it, and whoever is here at the time can use them and enjoy them. Louis nie wiedział, czy wierzyć w tę historyjkę, ale równocześnie ze studni wypadł świetny rower. Louis didn't know whether to believe this story, but at the same moment a really cool bicycle appeared out from the well. Mogę go zatrzymać? Can I keep it? Zapytał Louis. Louis asked. Pewnie, jest twój. Używaj go. Sure, it's all yours. Enjoy it.
Happen.
And you wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just another lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just a yellow lemon tree. And I wonder, wonder,
Louis podszedł do rowera, przyglądał mu się długo. Był naprawdę oszołomiony z radości. W końcu wsiadł i zaczął go wypróbowywać. Louis went over and spent a long time looking at the bike, really excited by it. Finally, he got on to try it out. Ale nie za długo potem, nagle, bez żadnego ostrzeżenia, rower nagle znikł i Louis uderzył pupą o ziemię. But not for long, because without any warning the bike disappeared and Louis's backside hit the dirt. Byłby naprawdę wściekły na krasnoludka, gdyby nie fakt, że właśnie pojawił się w studni wspaniały kostium jego ulubionego bohatera z pełnym kompletem akcesoriów. He would have been really angry with the dwarf had it not been for the fact that the costume of his favorite superhero had just come out of the well, complete with the accessories. I znowu Louis spędził mnóstwo czasu przyglądając się wszystkiemu w tym przebraniu. Again, Louis spent a long time inspecting everything about the costume. I ponownie, tuż po tym jak się w niego ubrał i zaczął się nim bawić, prezent zniknął. And again, just after he had dressed himself in it and started playing, the gift disappeared.
but nothing ever happens. And I wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just another lemon tree. Sing da da
I tak się powtarzało i powtarzało. And so it continued. Przed oczami Louisa był cały pochód wszystkich przedmiotów, które uwe- uwielbiał, ale żaden z tych przedmiotów nie pozostawał z nim na zbyt długo. Before his eyes came a procession of all the things Louis liked, but not a single one of them stuck around for very long. Najpierw był wściekły, ponieważ chciał zatrzymać wszystko i zabrać ze sobą do domu. At first he was angry because he wanted to keep everything to take home. Ale kiedy zdał sobie sprawę, że to nie będzie możliwe, but realizing that this wouldn't be possible, on zadowolił się tym, że używał każdego z tych cudów dostarczanych przez studnię dopóty, dopóki nie mógł już ich dłużej używać. He contented himself with enjoying each of the wonders provided by the well until he could do so no longer.
I'm turning my head up and down, turning, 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 turning around, and all that I can see is just a yellow lemon tree. And I wonder, wonder, I wonder how, I wonder why.
Więc usiadł i wziął trochę oddechu ze swoim przyjacielem krasnoludkiem. A krasnoludek wyjaśnił, że ta studnia zawsze tak działała i zawsze produkowała cudowne podarunki, a te podarunki znikały bardzo krótko potem. He sat down and had a rest with his friend the dwarf, and the dwarf explained that the well had always worked this well way, constantly making wonderful gifts, and those gifts always disappeared shortly afterwards. I powiedział Louisowi, jak każdy właśnie uczył się, akceptując, że to nawet lepiej, że studnia oferuje za każdym razem coś innego. And he told Louis how everyone ended up accepting that the well was better that way, offering something new every time. I jak każdy właśnie uczył się tego, że ten sposób studni jest najlepszy. And how everyone ended up accepting that the well was better that way.
Czas mijał tak szybko, że zanim się spostrzegli, wszyscy już poszukiwali Louisa. I słysząc ich nawoływania, krasnoludek uciekł. I miał tylko chwilkę, żeby powiedzieć: Pamiętaj, nie pozwól, żeby mnie zobaczyli. I ja też nie mogę pozwolić ci zapamiętać, gdzie to miejsce się znajduje. Ale żebyś ty mnie nie zapomniał, dam ci w prezencie mały upominek. Time passed so quickly that before they knew it, everyone was looking out for Louis. Hearing their shouts, the dwarf ran away and only had time to say, I can't let them see me, and neither can I allow you to remember where the, the place is. But lest you forget me, I will present you with a gift. I ofiarował Louisowi malutką paczuszkę i przed zniknięciem krasnoludek powiedział: To jest miniaturowa kopia tej studni, ale ona jest tak samo magiczna. He handed Louis a small parcel, and before disappearing, the dwarf said, It's a miniature copy of the well, but it's just as magical. Naucz się patrzeć na tę studnię w odpowiedni sposób, a dostarczy ci naprawdę wiele radości. Learn to look at it in the right way, and it will provide you with great joy. Do widzenia i dziękuję za uratowanie mnie. Goodbye and thanks for saving me.
Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just another lemon tree. I'm turning my head up and down, I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just a yellow lemon.
Potem nastąpiło wielkie zamieszanie związane z tym, że w końcu znaleźli go w lesie i Louis całkiem zapomniał o upominku i dopiero przypomniał sobie o nim kilka dni później. With all the commotion that ensued after he was found in the woods, Louis forgot about the gift until a few days later. Postanowił otworzyć upominek w swoim pokoju. He decided to open it in his room. Tak, jak gdyby to była tajemnica. As if it were a secret. I odkrył, że upominkiem był zwykły zegar ze zdjęciem Louisa, który bawi się koło studni. Only to discover that the gift was a simple clock with a picture of Louis playing near the well.
Tak, czyli krasnoludek oszukał mnie, zrobił sobie ze mnie żart. The dwarf was kidding me, he thought. Tak pomyślał. Wiedziałem, że to by było za dużo dostać prawdziwą kopię takiej studni. I knew it would have been too much to get a real copy of the well. I Louis usiadł z powrotem na łóżku i znów praktykował swoją specjalność, czyli prze, czyli po prostu przepuszczanie czasu bokiem. So Louis sat back on the bed to practice his speciality of whiling away the time. Jednakże wskazówka zegara przesunęła się o pięć minut i wtedy takie małe błyśnięcie wydostało się z zegara i zdjęcie Louisa szczęśliwego, bawiącego się, rozbiło się na tysiąc kawałków. A kiedy znów złożyło się z powrotem, uformowało obraz dziecka wyglądającego samotnie i wyglądającego na bardzo znudzone. However, when the hand of the clock had turned five minutes, a small glow came out of the clock and the picture of Louis happily playing burst into a thousand pieces, which came back together to form the image of a child looking lonely and bored. To samo wydarzyło się za kolejne pięć minut. The same happened another five minutes later. I za każdym razem, kiedy minęło kolejne pięć minut, kiedy Louis nic nie robił, tylko tak leżał. And every time five more minutes had passed without Louis having done anything.
I'll get another toy and everything will happen. And you wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just another lemon tree. I'm turning my head.
Louis powoli zaczynał rozumieć. Louis began to understand. A co jeżeli te prezenty od studni to były tak naprawdę same minuty? What if the gifts from the well were the minutes themselves? A co jeżeli krasnoludek mm, Mówił yy, o tym, czego Louis powinien się nauczyć. O co chodziło, żeby patrzeć na ten upominek odpowiednio? O co chodziło krasnoludkowi, kiedy mówił, żeby Louis nauczył się patrzeć na ten upominek odpowiednio? Was that what the dwarf had been talking about when he said Louis needed to learn how to look at the gift properly? Czy to właśnie chodziło, żeby nauczył się patrzeć na minuty swojego życia jak na prezenty? Were the minutes of the clock the presents themselves? W ten sposób Louis przecież mógłby mieć wszystko. That way Louis would have everything. Przecież czas się nie może zatrzymać. Time cannot stop. I w takim razie ty musisz naprawdę się postarać, żeby cieszyć się tymi prezentami od życia, które otrzymujesz właśnie wtedy, kiedy je otrzymujesz. Ponieważ kiedy ich już nie będzie, to nie będzie ich już na zawsze i nigdy nie wrócą. And therefore, you have to really make sure you enjoy the gifts you are given when they come. Because once they go, they are gone for good and will never return.
About the blue, blue sky and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just another lemon tree.
Potem jeszcze trochę rozmyślał o minutach, które otrzymał w swoim życiu. Then he thought about the minutes he had been given in life. Tyle z nich spędził, oglądając telewizję albo leżąc w pokoju, i te minuty już nigdy nie wrócą. So many of them spent watching television or lying in his room, and those minutes would never return. I zdał sobie sprawę, że tak jak z tymi prezentami ze studni, trzeba zacząć cieszyć się nimi od samego otrzymania ich, od samego początku, od razu. And he realized that as with gifts from the well, you had to start enjoying them right away.
I od tamtej pory wyda- zaczęło się wydawać wszystkim, że to nie jeden Louis jest w domu, ale że ich jest co najmniej dwóch lub trzech. And ever since that day it was as though there were two or three Louises in the house. Gdziekolwiek on się nie znalazł, wherever he was, nauczył się otwierać swoje oczy szeroko i odkrywać każdy moment jako fantastyczny prezent, który otrzymał od studni czasu. Wherever he was, he learned to open his eyes and to discover in every moment what a fantastic gift he had been given by the well of time. I w ten sposób nauczył się czytać książki, których pewnie nigdy wcześniej by nie przeczytał, grać w gry, które pewnie, w które by nigdy wcześniej nie zagrał i zaprzyjaźniać się z ludźmi, który, z którymi pewnie nigdy by się wcześniej nie zaprzyjaźnił. A także uczyć się na lekcje, na które nigdy wcześniej pewnie by się nie uczył. And in this way he learned to read books he would never have read, play games he never would have played, make friends he never would have made, and learning lessons he never would have learned. Nauczył się patrzeć na wszystko wokół siebie jako na prezent. Prezent, z którego się trzeba cieszyć na maksa, do maksimum. He learned to see everything around him as a gift. A gift to be enjoyed to the maximum. I nawet kiedy oglądał teraz telewizję, wydawało się, że oglądał ją z dużo większym zainteresowaniem. And even when watching T V now, it seemed like he watched it with more interest. Ponieważ już nie chciał nigdy więcej stracić żadnego z podarunków ofiarowanych mu przez magiczną studnię czasu. Because he was no longer willing to waste any of the gifts given by the magic well of time.
And I wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just another lemon tree. Sing da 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 dee da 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 dee da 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 dee dee da.
Bye!